Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was, słuchajcie, w końcu <laughs> z jakąś paczką z Avonu. Co dziwne, dziś jest u mnie sobota i zazwyczaj paczki z Avonu w soboty do mnie nie dochodzą. Nie wiem, czy to zależy od formy wysyłki, jaką wybieramy, nie wiem. A dzisiaj właśnie sobota rano dostałam S M S, że właśnie w paczkomacie mam paczkę. Te dziwne odgłosy to Dino, wiecie? Zobaczcie, jak tam rozrabia. Rozrabia. Sam ze sobą się bawi, nie? <laughs> I cudak jest z niego, że mówię wam. Yy, tak, i właśnie odebrałam sobie paczkę. Tutaj są rzeczy dla mnie. Yy, zamówiłam sobie, to ja już wam w, w poprzednim albo dwa filmiki wstecz mówiłam wam, co ja sobie zamawiam za punkty. To jest właśnie ta paczka, więc już pewnie już wiecie, co tutaj będzie w środku, ale i tak wam pokażę. <laughs> I zamówiłam sobie też, nie wiem, czy o tym wam mówiłam, zamówiłam sobie też dżeginsy z Focusa. Także tak, już wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Powiem tylko, że jeżeli yy, chciałybyście sobie coś zamówić z Avonu u mnie, jest taka możliwość, bo pisz, czasem tam dostaję jakieś pojedyncze zapytania. Jest taka możliwość, możecie zamówić u mnie, ja wam wysyłam link do e-katalogu, wy sobie wybieracie produkty, robicie mi przedpłatę na konto, ja wysyłam zamówienie, paczka idzie do was na adres. Czy będziecie chcieli do paczkomatu, czy na adres domowy, to już po prostu kwestia dogadania. Natomiast jeżeli chciałybyście zapisać się, chciałybyście, chcielibyście zapisać się do Avonu, to też Wam zostawię namiar pod filmikiem na fajną dziewczynę, która jest liderką właśnie w Avonie. Bardzo fajna dziewczyna i jest też ona moją widzką tutaj na YouTubie. Tutaj się poznałyśmy. Także też Wam zostawię link, kontakt do Izy. No i tak, zamówienie, wiecie co, za każdym razem, kiedy otwieram paczkę, to dopiero wtedy przypomina mi się, że na fakturę elektroniczną chcę przejść przecież i ciągle, słuchajcie, ciągle zapominam e, zmienić. Tak, wszystko jest dostępne, jedynie, jedynie konturówki są niedostępne. Kiedyś właśnie mówiłam Wam, otwierałam paczkę z Avonu i mówiłam, że o, co tutaj tak mało produktów, że więcej miało być. A to się okazało, że po prostu miałam rozpisane to zamówienie na dwóch karteczkach. Na jednej była tylko paleta cieni, a na drugiej była reszta. Dlatego było złudzenie takie, że powinno być tego więcej, ale były też zamówione właśnie dwie konturówki i te konturówki nie przyszły. I właśnie jakieś czary mary się zadziały, bo Nie przyszła żadna z tych konturówek, a tutaj mam informację, że, że wiecie co, że jedna konturówka jest produkcja nadal opóźniona, a o drugiej konturówce w ogóle nic nie piszą. Tak się przedstawia zamówienie. I to są produkty za punkty. Za punkty, ale też no poniekąd za pieniądze, no bo to nie jest tak, że zupełnie za darmo, zupełnie za punkty są to produkty. Każdy produkt kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ja sobie zamówiłam, teraz zmywarka mi tutaj kurczę burczy. Ja sobie zamówiłam trzy razy Celebrę. Celebrę w katalogu było w cenie dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja w miarę regularnie mam zamówienie na Celebrę, więc myślę, że ja je po prostu odsprzedam. Także wzięłam trzy sztuki. Nie było jakiegoś szałowego wyboru w tych produktach. Pokazywałam Wam też to na filmiku, nie? Część, część produktów była niedostępna, natomiast część, częścią produktów nie byłam <laughs> zainteresowana, o tak. Potem zamówiłam jeszcze taki zestaw Perceive, te perfumki trzydzieści mililitrów i balsam do ciała. Tak, balsam do ciała. <laughs> Zastanawiam się, czy to nie jest żel pod prysznic, ale nie, balsam do ciała. I za te dwa produkty też zamówiłam, też zapłaciłam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego że one były w zestawie, czyli jako jedna, jako jedna część. No i tutaj są moje jegginsy. Też miałam dylemat, czy zamówić w rozmiarze L czy X L. Yy, I, yy, i w końcu zdecydowałam się na rozmiar X L, dlatego że no, stwierdziłam, że jednak wolę rozmiar nieco większy niż, niż miałyby być na mnie za małe. Ja miałam kiedyś te jegginsy, ale właśnie w kolorze jeansu. Schodziłam je po prostu do samego końca i tak, to był dokładnie ten sam fason, że też tutaj na tym y, takim szerokim pasie, więc takie wrażenie wyszczuplenia było nieco. Przyda mi się takie, takie wiecie co, <laughs> takie wrażenie wyszczuplenia. Może ja sobie je przymierzę i Wam się pokażę w nich. I powiem Wam, czy są ok, czy nie. Póki co tak na pierwszy rzut oka wydają mi się jakieś takie dziwne, dziwnie mm, krótkie. Także przymierzę i zaraz Wam się pokażę. Nie no, słuchajcie, <laughs> te spodnie to jakaś porażka. Tutaj w biodrach fajnie wszystko się układa, fajnie brzuszek trzyma ten pas, ale właśnie mówię, kurde, te spodnie są takie krótkie. A ja słucham, no najwyraźniej w opisie nie doczytałam, że to jest taka długość, no zobaczcie.
Auć, nie widać mnie. Zobaczcie, jaka długość, no masakra. Takie, takie są, no takie są trzy czwarte. Ja myślałam, że to są normalnie długie spodnie, nie? A to po prostu jakieś takie, takie trzy czwarte. Ja nie lubię takiej długości spodni. One tak totalnie skracają nogi. Jakaś taka figura się robi. Nie dość, że ja nie jestem wysoka, mam sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, to jeszcze w takich spodniach wydaje mi się, że wyglądam totalnie niekorzystnie. Także nie, jestem rozczarowana. Ja nawet nie wiem, jak się nosi takie spodnie, jakie buty pasują. Jakieś takie sportowe chyba, nie? Kurczę, no nie, no tutaj w biodrach wszystko fajnie. Właśnie jest wysoki stan, szeroki ten pasek fajny, ale... Jezu, co to za dziwne odgłosy? Dino, <laughs> jakieś harce tam odprawia. No, stało się, po prostu stało się. No, nauka z tego jest taka, że trzeba rozważniej się przyglądać, co zamawiamy. Nie dopatrzyłam i nie wiem, zastanawiam się, czy nie odesłać tych spodni, wiecie, no bo nie wiem, no ja chyba nie będę w takich spodniach chodzić. Jeszcze się zastanowię. Ja w ogóle na kole mnie wzięło, wiecie, popijam sobie kolę. Nie przepadam za kolą, w ogóle ogólnie za napojami gazowanymi zbytnio nie przepadam, ale mam czasem taki, co, taki coś, że taki, ja to nazywam, że to jest zachciołek, że mi się zachce i wiecie, mam taką wzmożoną ochotę właśnie na takie coś słodkiego, gazowanego i to zazwyczaj właśnie fajnie, żeby to była kola. I wczoraj wieczorem, kiedy wracałam z pracy do domu, to mówię, o kurczę, ale bym się napiła coli. I wstąpiłam specjalnie do delikatesów w centrum, żeby sobie tą kolę kupić. I jeszcze było tak, że zapomniałam do tych deksów sobie skręcić i kiedy już przejechałam ten zjazd do delikatesów w centrum, to mówię, kurde, miałam po kole wjechać, a już było na tyle późna godzina, że inne sklepy już były zamknięte tutaj u mnie w okolicy. No, Biedronka jeszcze była otwarta, ale do Biedronki to już w ogóle nie chciałoby mi się wracać. No i mówię, no dobra, trudno, ale jadę i tak już na wprost, nie? Widzę, że przejazd kolejowy właśnie, włączyły się czerwone światełka i zamykają mi przejazd. Mówię, dobra, to nawracam i, i tak zrobiłam, nawróciłam i pojechałam do delikatesów właśnie specjalnie po tą kolę. Kupiłam sobie też kapustę białą, nawet tutaj ją mam, i łazanki, bo słuchajcie, takie dobre jedzenie, nawet nie wiem, czy odkryłam, no bo ja to robiłam lata temu, ale mm, jakoś tak zapomniałam o tym przepisie i przez przynajmniej kilka lat nie robiłam.
I słuchajcie, wiecie o czym mówię? Łazanki z kapustą. Tylko łazanki nie z kapustą kiszoną. Ja robiłam właśnie łazanki z kapustą kiszoną, z kiełbasą, z jakimś tam boczkiem. Wtedy, kiedy jeszcze jadłam mięso, czyli to na pewno było więcej niż siedem lat temu. I słuchajcie, taka sytuacja, być może dlatego przestałam robić te łazanki, że właśnie no, kiedy odeszłam od jedzenia, wiecie, kiedy nastąpiła sytuacja, że przestałam jeść mięso, więc i te łazanki poszły w odstawkę. Być może dlatego. Nie próbowałam jakiejś tam wersji wegańskiej sobie zrobić. I słuchajcie, pierwszego listopada pojechaliśmy na groby na Śląsk i też byliśmy, no tam takiej znajomej mojej mamy, powiedzmy, w Katowicach i ugościła nas obiadem. I słuchajcie, na obiad zrobiła łazanki z białą kapustą. No i była tam też kiełbasa i boczek. I tylko takie składniki. Oczywiście przyprawione to fajnie, nie? Tak lekko na pikantnie. I ja, no po pierwsze byłam już taka głodna, ale no nie jem mięsa, prawda? Ale byłam już taka głodna i te łazanki tak pachniały, że zdecydowałam się zjeść. Tylko właśnie kiełbasę i, kiełbasę i boczek y, robiłam na bok, nie? I mój szwagier y, tam zbierał mi to z talerza i zjadał. Zdaję sobie sprawę z tego, że ta, ta kapusta i łazanki przeszły tym smakiem tych wędlin. No ale ja nie jestem jakąś tam, wiecie co, nie popadam w jakąś tam paranoję, jeśli chodzi o niejedzenie mięsa. Tak samo jest, jak mówiłam Wam kiedyś, że kiedy idę na obiad do mojej mamy i moja mama robi rosół normalnie na jakimś tam mięsie, na porcji rosołowej, nie wiem na czym, to ja też ten rosół jem. Nie wybrzydzam, jem. <laughs> Już do ziemniaków mięsa oczywiście nie jem, ale, ale rosół na jakimś tam mięsnych czymś zjadam. I te łazanki też zjadłam. Po odprytnięciu tych kawałków mięsa, nie? I słuchajcie, tak mi to posmakowało. Ta kapusta, te łazanki, ta konsystencja. I przedwczoraj, a wczoraj jeszcze dojadałyśmy, zrobiłam też łazanki właśnie z taką białą kapustą. Doprawiłam, dużo wsypałam papryki wędzonej do tego i to ona zrobiła robotę chyba, że właśnie no przepyszne to danie wyszło. Oprócz tego zrobiłam sobie osobno parówki wegańskie, zesmażyłam z cebulką i z jakąś tam jedną biedną pieczarkę znalazłam w lodówce. To razem to zesmażyłam i ten, i tylko na osobno, bo moja córka nie lubi tych parówek wegańskich, więc na osobno to zesmażyłam i, i ja sobie kładąc na talerz dałam łazanki z kapustą i te parówki. Przepyszne to było. Cały gar tego zrobiłam i w ciągu dwóch, dwóch dni zjadłyśmy. Znaczy gar, no bez przesady, że tam jakiś kociołek, <laughs> ale taki, nie wiem ile litrów ten, ten garnek ma. Taki jakiś garnek, nie? O taki.
I zjadłyśmy. Moją mamę też poczęstowałyśmy też i bardzo smakowały te łazanki. Być może moja mama sobie tam jakoś jeszcze jakieś tam kiełbaski wkroiła czy coś, nie wiem. No a ja te łazanki, rany, jak sobie, jak mi to smakowało. I właśnie wczoraj wieczorem mówię, dobra, kupię kapustę, kupię łazanki i może przez weekend znowu, znowu zrobię to danie. No przepyszne. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć i zapomniałam. Wyszło mi z głowy, ale nie wiem. Jak mi się przypomni, to powiem Wam o tym w następnym filmiku. Także nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś dla Was nagram, czy już powinnam się pożegnać. I co? Zabieram się za sprzątanie. Bo już czeka mnie jeszcze odkurzanie, mycie podłóg. Tam na komodzie widzę jakaś dynia z Biedronki. No ogólnie sobotnie sprzątanie. Tak się zaklinałam wielokrotnie, że nie będę sobie sprzątania na weekend zostawiać. Ale wiecie co, planowanie jedno, a w praktyce to wychodzi czasem inaczej. No, też moja mama mnie prosiła, żebym coś tam na ogródku sobie wyrywa. I coś tam zostało takiego, że prosiła mnie, żebym jej to kosiarką skosiła. No więc zamierzam to zrobić pod warunkiem, że trawa przeschnie, no bo wczoraj mocno lało. Nie wiem, nie wiem, czy ta trawa dziś będzie już na tyle sucha, żebym to mogła skosić kosiarką. Także taki mam plan <laughs> na weekend, na sobotę. Ale mi bluzka zjechała, no duży dekolt, ale bez przesady. <laughs> Dobrze, kochani, ja się już będę z Wami żegnać. Dziękuję, że ze mną jesteście, że przychodzicie na mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dobrego weekendu i ładnej pogody. Buziaczki, pa pa!